Chciałem wszystkich gorąco przywitać i zaprosić do uczestnictwa w kolejnym cyklu serii Poselstwo do Laodycji. Skłońmy nasze czoła do modlitwy. Miłosierny nasz, łaskawy Panie Boże i Ojcze, Stwórco niewidzialny, do Ciebie przychodzimy jako dzieci Twoje, prosić Ciebie o łaskę, o błogosławieństwo, a przede wszystkim, Panie, abyś udzielił nam, nam mądrości, byśmy mogli zrozumieć te niepojęte dla nas prawdy, nauki, jakie płyną ze źródła Twojej mądrości. Panie Boże, niech Duch Święty, którego posłałeś na ten świat, pouczy nas, niech otworzy nasze serca i umysły na zrozumienie tych prawd. O to Cię teraz prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wracamy, drodzy, z powrotem do przesiewania, które jest opisane w doświadczeniach i widzeniach. Tam jest opisane oddzielenie, które powstało na skutek głoszenia poselstwa do Laodycji. Czytajmy zatem dalej. <clears throat> Pokazano mi tych, których poprzednio widziałam, jak płakali i w trwodze duchowej <clears throat> gorąco się modlili. To byli ci ludzie, którzy szukali żywej łączności z, Bo- z niebem. Przypominacie sobie, że siostra White nie widziała już tej drugiej grupy. Ona widziała tylko grupę wierzących, która została oddzielona od tamtej grupy.
Znam wiele grup i ruchów, które się oddzieliły fizycznie od Kościoła. W jednym z nich, jako młody, prawie dwudziestoletni adwentysta, brałem fizycznie udział, pisze autor niniejszego poselstwa. Ani w tym, w czym brałem fizyczny udział, ani w tych oddzieleniach, o których słyszałem z ust naocznych świadków, nigdy, powtarzam, nigdy nie towarzyszył im płacz i trwożne, gorące modlitwy. Zawsze towarzyszyły temu kłótnie, obmówiska, obrzucanie się obelgami i nienawiść. Niektóre z tych faktów można łatwo dostrzec i dzisiaj. A więc nie o takim rozłączeniu mówi tutaj duch proroctwa. Czytajmy dalej. Podwojono liczbę aniołów, którzy czuwali nad nimi, i wszyscy zostali odziani zbroją od stóp do głów. To jest dla mnie wielce pocieszającym opisem, gdyż wierzę, że lada moment przesiew może nastąpić. Dlatego każdy wierzący otrzyma podwójną ochronę aniołów, a to ma dla nas ogromne znaczenie, gdyż wszyscy zdajemy sobie sprawę z ogromnego gniewu diabła. On koncentruje swoje pokuszenia przeciwko nam i on też dąży do fizycznego zniszczenia nas. Jeżeli należymy do tych, którzy przyjęli poselstwo, i do tych, którzy płakali i gorąco się modlili. W tej sytuacji możemy być pewni tego, że każdego dnia otacza nas podwójna ochrona aniołów, która nas strzeże zarówno od pokus, jak i od zniszczenia. Ponadto nie zapominajmy przy tym, że nie wychodzimy do walki z niepokonanym wrogiem, ale z pokonanym. Diabeł jest już wrogiem pokonanym. To Chrystus osiągnął nad nim wspaniałe zwycięstwo i On pragnie, abyśmy przyjęli Jego zwycięstwo za swoje własne. Przeto naszym zadaniem jest zaopatrywanie się każdego poranka w świeży zasób tego zwycięstwa. Potem wychodzimy, aby spotkać się z szatanem, nie z jako niepokonanym wrogiem, ale jako pokonanym. O tym czytamy w książce Życie Jezusa.
A teraz czytajmy dalej z doświadczeń i widzeń. Poruszali się w doskonałym porządku, niczym armia żołnierzy. To jest, słuchajcie, kolejny dowód na rozdzielenie się. Tutaj jest pokazany lud, który kroczy razem w zupełnym porządku. To nie mogłoby zaistnieć, gdyby wierzący byli pomieszani z tymi, którzy odrzucili poselstwo. Tu jest opisany czas po końcu czasu łaski. Czytajmy dalej. Pomimo tego, że ich rysy twarzy świadczyły o przeżyciu ciężkiej wewnętrznej udręki, obecnie jaśniały światłem i chwałą nieba. Osiągnęli zwycięstwo i ono wywołało w nich największą wdzięczność oraz świętą, poświęconą radość. O jakie zwycięstwo tutaj chodzi? Jest, drodzy, więcej niż jedno zwycięstwo, które wierzący musi odnieść przed końcem czasu łaski. To pierwsze wywalczone zwycięstwo to zwycięstwo nad grzechem, a to oznacza zwycięstwo nad szatanem. Później przychodzi zwycięstwo nad bestią i jej obrazem, a kto jest ostatnim wrogiem, który musi zostać pokonanym? Śmierć. Teraz powstaje pytanie, do którego zwycięstwa odnosi się ten wyżej wymieniony cytat? Odpowiedź nie jest trudna do znalezienia. Przypominacie sobie, że to zwycięstwo było wynikiem, wynikiem ich rozpaczliwej walki. Ta rozpaczliwa walka była następstwem usłyszenia poselstwa laodycejskiego. Jedynie do jakiego ludu jest głoszone poselstwo laodycejskie? Do tych, którzy są biedni, nadzy i ślepi. Do tych, którzy nie mają złota, białych szat i maści wzrok leczącej. Czyli do tych, którzy nie mają zwycięstwa nad grzechem. Gdy do takich ludzi jest skierowane poselstwo laodycejskie, to pierwszą i najważniejszą rzeczą będzie odniesienie zwycięstwa nad grzechem. Dlatego w tym wyżej wymienionym cytacie jest mowa przede wszystkim o zwycięstwie nad grzechem, a ono w efekcie prowadzi do zwycięstwa nad bestią i jej obrazem, a w końcu do zwycięstwa nad śmiercią.
Niemniej jednak, jak już mówiliśmy, chodzi tu przede wszystkim o zwycięstwo nad grzechem. Potwierdza to fakt, że wylanie deszczu wieczornego należy w tym czasie jeszcze do przyszłości. O tym będziemy zaraz czytać. A walka przeciwko bestii i jej obrazowi rozpocznie się w czasie głośnego wołania, a potem zostanie odniesione ostateczne zwycięstwo. Zatem żaden nie może osiągnąć zwycięstwa nad bestią i jej obrazem przed głośnym wołaniem. To zwycięstwo zostanie osiągnięte na, na końcu okresu czasu głośnego wołania. Bez wątpienia to zwycięstwo, o którym jest mowa w wyżej wymienionym cytacie, odnosi się do zwycięstwa nad grzechem, a nie do zwycięstwa nad bestią i jej obrazem. Także nie dotyczy ono zwycięstwa nad śmiercią. Kiedy przychodzi zwycięstwo nad śmiercią? To nam mówi apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w piętnastym rozdziale, gdzie nam jest wyraźnie powiedziane, że to zwycięstwo otrzymamy wtedy, kiedy to, co jest skażone, przyoblecze się w nieskażone. Czytajmy o tym. A jako ostatni wróg zniszczona będzie śmierć, czyli grzech nie jest ostatnim wrogiem. Bestia i jej obraz także nie jest ostatnim wrogiem, który ma być zniszczony. Dlatego ostatni wróg, jakim jest śmierć, będzie dopiero wtedy pokonana, kiedy zostanie zwyciężony grzech i kiedy zostanie zwyciężona bestia i jej obraz. O tym, kiedy się to stanie, jest nam sprawozdane w pierwszym liście do Koryntian w piętnastym rozdziale. Cytuję. Albowiem to, co skażone, musi przyoblec się w to, co nieskażone, a co śmiertelne musi przyoblec się w nieśmiertelność. A gdy to, co skażone, przyoblecze się w to, co nieskażone, i to, co śmiertelne, przyoblecze się w nieśmiertelność, wtedy wypełni się słowo napisane: pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci żądło Twoje? A żądłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest zakon.
Przy okazji podkreślimy pewną myśl odnośnie zwycięstwa nad grzechem. Przywilejem każdego chrześcijanina jest posiadanie całkowitego zwycięstwa nad grzechem. Przecież po to nas Pan Bóg powołał w obecnym czasie. Grzech powoduje choroby, a choroba śmierć. Dlatego Pan Bóg zaleca nam także zwycięstwo nad chorobami. To pozornie wskazywałoby także na zwycięstwo nad śmiercią. Jednak w tym obrębie musimy uwzględnić także inne fakty. Nasza świątynia ciała została poddana śmierci na mocy grzechu Adama w raju. Dobrze wiemy, że w obecnym czasie nie możemy posiadać świętego ciała. W czasie, gdy możemy osiągnąć zwycięstwo nad chorobą i grzechem, to w tym samym czasie nie możemy mieć zwycięstwa nad śmiercią. To zwycięstwo, o którym jest mowa w doświadczeniach i widzeniach, jest zwycięstwem nad grzechem. To wywołało u wierzących największą wdzięczność oraz świętą, poświęconą radość. A teraz jest napisane, liczba tej gromady zmniejszała się. Jakiej gromady? Tej, którą przedtem siostra White widziała płaczącą i modlącą się w wielkiej trwodze duchowej. Pozostałą grupę już więcej, jak mówiliśmy, nie widziała. W tej historii ona nie stanowi więcej już przedmiotu jej zainteresowania. Ich los jest zapieczętowany. Oni zostali pochłonięci przez ciemność. Także Pan Bóg stracił ich ze swych oczu. Oczywiście jest to straszne, gdy o tym pomyślimy. W obecnym czasie wypełnia się ta przepowiednia. Tą grupą są ci wierzący, którzy przyjęli poselstwo laodycejskie. Tam jest napisane, że wierzący przyjęli to poselstwo. Oni są żołnierzami, którzy kroczą w doskonałym porządku. Czy do tej grupy będziecie, będziemy należeć? O ile przyjmiemy poselstwo laodycejskie i spełnimy wszystkie podane w nim warunki, to tak. A kto należy do grupy, która zniknie z oczu Bożych? Ci, którzy nie przyjmują tego poselstwa. Może to być nominalny kościół, niestety, adwentystów dnia siódmego. Oczywiście oni nadal wierzą, że są oczkiem w głowie Pana. Jednak ich odłącza- odłączanie się od Boga jest zastraszające.
To jest bardzo smutny fakt. Oczywiście to nie odnosi się do poszczególnych jednostek, które znajdują się w tej organizacji. To odnosi się przede wszystkim do organizacji jako całości. Przypomnijcie sobie, cośmy czytali przed chwilą. Los Kościoła zależy od przyjęcia tego poselstwa. Gdy Kościół odrzuci to poselstwo, zapieczętuje swój los. Z tego powodu Kościół, który to uczyni, znajdzie się w ciemności i Pan Bóg więcej nie będzie patrzył na niego. Podobnie ma się rzecz z Żydami, którzy kiedyś byli Kościołem Bożym. Wszędzie na świecie jest wiele odłamów i mniejszych lub większych adwentystycznych grup, które wyspecjalizowały się w osądzaniu Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. Oni mówią o grzechach, które tam panują, o błędach, które są tam nauczane, a czynią to w nadziei, że niektórych przekonają, aby stamtąd wyszli, odłączyli się i przyłączyli do nich. Jednak to nie jest naszym zadaniem. Naszym zadaniem jest głoszenie Ewangelii, proponowanie złota, białych szat i maści wzrok leczącej. I to przede wszystkim dla siebie, a potem dla drugich w zborze i w świecie. Nasze oblicza mają być skierowane w górę, na Królestwo Niebieskie, a nie w dół na jakąkolwiek organizację. To wszystko leży poza nami. Mamy kroczyć w zupełnym porządku do Królestwa Niebieskiego. Czytajmy dalej. Liczba tej grupy zmniejszała się. Niektórzy zostali przesiani i porzuceni w drodze. Obojętni i niedbali nie przyłączyli się do tych, co tak wysoko cenili swe zwycięstwo i zbawienie, że bez przerwy o nie błagali i znosili duchową trwogę. Nie zwyciężyli i pozostawiono ich w ciemności. Podczas gdy miejsca ich natychmiast zajęli inni, którzy przyjęli prawdę i wstąpili do szeregów. Źli aniołowie stale napierali na nich, jednak nie mieli nad nimi żadnej mocy. Koniec tego cytatu. Rozważmy szczegółowo, co nam chce powiedzieć ten cytat. Najpierw mówi nam, że liczba tej gromady zmniejszyła się. Innymi słowy, niektórzy odłączyli się od tej grupy. A kim oni są? Oni są tutaj opisani jako obojętni i niedbali.
Poprzednia grupa bezbożnych została tak samo nazwana. Czy ci obojętni są tymi samymi ludźmi, co poprzedni obojętni? Otóż nie. Między nimi zachodzi różnica, a to następująca. Spójrzmy, co mówi wyżej wymieniony cytat. Obojętni i niedbali, którzy się nie przyłączyli do tych, co tak zwycięstwo swe i zbawienie cenili, że bez przerwy a o nie błagali i zanosili, i znosili trwogę duchową, to słowo bez przerwy jest kluczem, który to rozstrzyga. Czy ta pierwsza grupa w ogóle modliła się? Nie. Jednak ci tutaj modlili się, lecz nie bez przerwy. To były głupie panny, które wyszły na powitanie oblubieńca, lecz nie miały dosyć oleju w naczyniach i lampach. Ta sama prawda dotyczy także nas. Wielu znajdujących się wśród nas, a to wiemy na podstawie mocnego słowa proroczego, mogą być głupimi pannami. Jednak żaden z nas nie musi być głupią panną. Wszyscy możemy osiągnąć zwycięstwo. Dlaczego jestem w adwentowym zborze? Jestem tutaj po prostu dlatego, że poruszyły mnie poważne prawdy. Jak się zachowam, gdy nadejdzie czas próby? Czy odejdę? Lecz gdy to poselstwo chwyci nasze serca i usunie z nas tego starego człowieka grzechu, i gdy Chrystus, ona nadzieja chwały, zostanie wszczepiona w nas, gdy będziemy wiedzieli, że osiągnęliśmy zwycięstwo nad grzechem i gdy to zwycięstwo umacnialiśmy dzień po dniu, to mamy nadzieję na wytrwanie w czasie próby. W tym proroctwie siostra White widziała tych, którzy bez przerwy o nie błagali i znosili trwogę. Ci też otrzymali zwycięstwo. Oni stanęli w obronie prawdy Bożej. Oni otrzymali pokrzepienie deszczu wieczornego i z radością przywitają Jezusa. Siostra White widziała także tych, którzy w ogóle nie cierpieli trwogi duchowej. Oni zostali pozostawieni ciemnością. Oni nie zostali uznani przez Boga za Jego lud. Pomiędzy nimi jest jeszcze trzecia klasa ludzi, a to ci, którzy do pewnego stopnia modlili się i cierpieli trwogę duchową, lecz w tym dziele nie wytrwali i nie walczyli bez przerwy o swoje zwycięstwo nad grzechem.
Długi czas wędrowali razem z prawdziwym ludem Bożym. Lecz niestety w pewnym momencie zatrzymali się w drodze, nie ruszyli do przodu i nigdy nie zostali zaliczeni do ludu Bożego. Jednak każdy z nas należy albo do tych, którzy bez przerwy modlili się i błagali, aż odnieśli zwycięstwo nad grzechem, albo do tych, którzy tylko do pewnego stopnia modlili się, lecz potem zadowolili się małymi osiągnięciami. Nie wolno nam pozostawać na tym niebezpiecznym stanowisku. Każdy z nas może z całą pewnością ustalić, czy jest nowonarodzonym chrześcijaninem. Chrystus zaprasza wszystkich, aby przyszli do Niego i otrzymali Jego życie. Do teraz w tym rozdziale znajdujemy dwa obrazy. Ten pierwszy to obraz pełen trwożnego boju o zwycięstwo. Ten bój został wywołany głoszeniem poselstwa laodycejskiego. Drugi obraz pokazuje jedność, oddzielenie i zwycięstwo nad grzechem. To jest wynik dalszego głoszenia poselstwa laodycejskiego. A teraz przechodzimy do trzeciego obrazu. Jak sądzicie, co to może być za obraz? Odpowiedź znajdziemy przy pomocy dalszych pytań. Na co przygotowuje poselstwo laodycejskie lud Boży? Otóż na wylanie deszczu wieczornego. A tenże przygotowuje nas na zwycięstwo nad bestią i jej obrazem, a potem na przemienienie. O tym czytaliśmy powyżej. Zatem jeżeli poselstwo laodycejskie przygotowuje nas na wylanie deszczu wieczornego, to następnym obrazem musi być wylanie Ducha Świętego. Czytajmy o tym. Słyszałam, jak ci odziani zbroją głosili prawdę z wielką mocą. To wywołało skutek. Wiele osób było krępowanych. Niektóre żony przez swoich mężów, niektóre dzieci przez swych rodziców. Szczere dusze, którym przeszkadzano w słuchaniu prawdy, przyjęły ją teraz z zapałem. Minął wszelki strach przed krewnymi i teraz liczba się tylko, liczyła się tylko prawda. Oni łaknęli i pragnęli prawdy. Stała się im droższa i cenniejsza niż własne życie. Zapytałam, co mogło dokonać tej wielkiej zmiany.
Na chwilę y, zatrzymajmy się tutaj. O jaką zmianę tutaj chodzi? To zmiana u słuchaczy, którzy przedtem byli krępowani, a potem zostali od tych więzów uwolnieni. Było to uwolnienie się od bojaźni przed swoimi krewnymi. To nie była zmiana w tej małej grupce, gdyż oni zostali zmienieni przez poselstwo laodycejskie. Oni postępowali naprzód, aby głosić prawdę z wielką mocą. Ich głoszenie miało ogromny wpływ na innych. Przeczytajmy o tym jeszcze raz. Słyszałam, jak ci odziani zbroją głosili prawdę z wielką mocą. To wywołało skutek. Co spowodowało ten wielki skutek? Głoszenie prawdy w mocy Ducha Świętego. To przyniosło sobą wielkie zmiany. Jakie? Jak czytamy, wiele osób było jednak krępowanych. Niektóre żony przez swoich mężów, niektóre dzieci przez swoich rodziców. Szczere dusze, którym przeszkadzano w słuchaniu prawdy, przyjęły ją teraz z zapałem. Minął wszelki strach przed krewnymi i teraz liczyła się tylko prawda. Pojawiło się pytanie, przez co została dokonana ta wielka zmiana? Jeden z aniołów odpowiedział, to jest późny deszcz, pokrzepienie od obecności Pana, głośny zew trzeciego anioła. Jak już poprzednio powiedzieliśmy, poselstwo laodycejskie przygotowuje lud Boży na otrzymanie deszczu wieczornego. Ten rozdział pokazuje, że to przygotowanie akurat obecnie ma miejsce. Dzisiaj organizacja A D S, a wraz z nią wszystkie inne adwentystyczne ugrupowania oczekują na otrzymanie deszczu wieczornego. Jednak historyczne fakty pokazują, że organizacja Kościoła A D S, a wraz z nią członkowie jako całość oraz pozostałe ugrupowania adwentystyczne nie przyjęły poselstwa laodycejskiego. Organizacje Kościoła stale je odrzucają, pozostałe ugrupowania podobnie. W tej sytuacji jaką mogą mieć nadzieję na otrzymanie deszczu wieczornego? Żadną. Ich nadzieja równa się nadziei Żydów w oczekiwaniu na rychłe przyjście Mesjasza. Każdy, kto pragnie otrzymać deszcz wieczorny, musi najpierw otrzymać i przyjąć poselstwo laodycejskie. Każdy musi bez przerwy błagać o zwycięstwo nad grzechem i tak długo o niego walczyć, aż go otrzyma, a to jest podłożem do błagania i otrzymania deszczu wieczornego.
Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego wykładu. Proszę, abyście jeszcze raz ten temat przemyśleli w sercu. A teraz podziękujmy Panu Bogu. Święty, umiłowany nasz Panie, Boże i Ojcze, z całego serca dziękujemy Ci za to poselstwo, które ma nas ożywić, Panie, które nam, ma nam wskazać właściwą drogę, właściwy cel, który pokazuje, jak mamy, Panie, dojść do doskonałości. Przede wszystkim musimy wyznać grzechy nasze. Musimy, Panie, oddać je naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Łaskawy Ojcze, prosimy przeto, udziel nam swej mocy, abyśmy mogli, Panie, zachować Tobie wierność, abyśmy mogli w tych trudnych czasach, w których żyjemy, ale także które są jeszcze przed nami, abyśmy mogli wytrwać i dotrwać do końca. O to Cię głęboko prosimy, za wszystko dziękując teraz w drogim imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.